Mikołaj Gomółka jest kompozytorem dla historii muzyki polskiej bardzo istotnym, ale nie tylko dla historii muzyki polskiej, również dla historii naszego języka i kultury, ponieważ umuzyczniał teksty psalmy w parafrazach Jana Kochanowskiego i w tej formie muzycznej możemy otrzymać do tych psalmów jakby taki nowy dostęp. Usłyszeć te teksty znaczy coś innego niż je przeczytać. Czytaliśmy je wszyscy chyba w szkole, niektóre z tych psalmów, natomiast poznać całe dzieło, cały oeuvre Kochanowskiego w tej formie właśnie muzycznej to jest ogromna przygoda.
No to moje pierwsze spotkanie z Agnieszką Budzińską-Bennett, przewspaniałą artystką światowego formatu, która wiele wyrozumiałości, mądrości i radości na nas przelewa.
Z Agnieszką pracuje się fantastycznie, ponieważ jest to osoba obdarzona ogromnym poczuciem humoru i dystansem. Jest świetnym muzykiem oraz fantastyczną śpiewaczką, więc zna specyfikę głosu. Pozwala nam na swobodne śpiewanie w sposób bardzo naturalny i charakterystyczny dla każdego z głosu.
Jak to miło, jak ktoś mnie nagrywa. Jestem w tej niezwykłej sytuacji w tej chwili, że ktoś inny zakłada mi mikrofon, a zwykle przy sesjach to ja troszczę się o takie wszystkie sprawy, jeśli chodzi o ustawienie i tak dalej. Więc bardzo miło. Czy straciłam rachubę czasu? Tak, straciłam. Już nie wiem, która to sesja i nie wiem, który to album. W każdym razie dlatego, że każdy dla mnie jest fascynujący i każdy jest zupełnie inny. I dlatego podchodzę do każdej produkcji zupełnie od nowa.
Zdecydowanie widzę, że chór również przeżywa te teksty, bo bardzo wczuwają się w to, co mówią. I właśnie to podkreślenie znaczenia słów stwarza jednocześnie piękność brzmienia i powoduje, że cała wymowa jest o wiele bardziej i precyzyjna, i dochodzi bardziej do serca.
Zacznę od tego, że już po raz kolejny spotykamy się z panią Agnieszką, żeby nagrać psalmy Mikołaja Gomułki. I nagrywamy kolejną płytę, już chyba dziewiątą. Dla nas jest to oczywiście muzyka dosyć archaiczna, ale nagrywanie czegoś, co już ma 500 lat, no jest niesamowitą przyjemnością i naprawdę to jest dla nas wielki zaszczyt, że taką muzykę możemy wykonywać i nagrywać.
Luckily, it's not the first time that I'm in touch with Polish Renaissance and early Baroque music, what is a really very rich heritage in music, with lots of influences from Italy. And now we have fantastic psalms where I don't understand each word, since I am not fluently capable of the Polish language, but the meaning is getting clear through the way of the composition, of use of the dissonances, what really gives us as non-Polish speaker a very good understanding of the phrase and of the line of the wonderful psalms.